Cześć, harmoziomki i poziomki.
Cześć, harmoziomki i poziomki.
Witamy wszystkich gorąco i serdecznie.
Wow. Jak ładnie nam wyszło, a wcale nie trenowaliśmy wcześniej, to przypadek.
<laughs> My nigdy nie trenujemy. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, witamy Was serdecznie w naszym najnowszym odcinku.
Vloga mister and missus Harmony. Dzisiaj sobie spacerujemy po naszej pięknej zielonej alei i...
Chcielibyśmy porozmawiać o seksie. Tak, nie mamy e, ciszy.
Ale nie byle jakim seksie, momencik, nie byle jakim seksie. Będziemy mówić o seksie z dwójką dzieci. Jak wygląda, czy jest w ogóle...
Czy on w ogóle jest możliwy?
Czy istnieje, czy to taki mityczny jednorożec? <laughs>
<laughs> Zaraz Wam opowiemy trochę, jak to jest u nas. Mamy nadzieję, że Wy potem się uaktywnicie w komentarzach, bo bardzo jesteśmy ciekawi, jak to jest u Was i czy w ogóle jest.
No właśnie, chcielibyśmy wiedzieć, czy tylko my jesteśmy tacy beznadziejni w kwestiach seksu, czy to jest globalny trend przy dwójce dzieci. Więc dawajcie znać w komentarzach, nie krępujcie się, po to tu jesteśmy, my też wychodzimy z szafy i będziemy <laughs> mówić na tematy.
Mamy nadzieję, że nie z lodówki. <laughs> Także tak.
U nas sytuacja z seksem wygląda tak, że każdego dnia rano Kafi sobie planuje, że to będzie ten dzień, w którym będzie cudownie, romantycznie i zrobimy sobie małe rendezvous w łóżku.
Przepraszam, a Ty nie planujesz?
Nie, ty planujesz zawsze.
Okej.
Rano. Mówi, że to jest ten dzień. Ja tak nie robię. Ja po prostu idę na żywioł. <laughs> No, w każdym razie Kafi, Kafi sobie codziennie rano planuje i może powiesz, kochanie, co z tego wychodzi z twoich planów.
Tak, rzeczywiście jest tak, że rano, wiecie, z taką nową energią, powiedzmy, no ale wstaję i mówię, o Jezu, no wczoraj się nie udało, ale dziś będzie ten dzień, a raczej będzie ten wieczór, kiedy to odepniemy wrotki. Dzieci pójdą wcześniej spać, będzie romantycznie, no na pewno będzie się działo. Później im bliżej wieczoru, tym czuję, że ta energia ze mnie gdzieś tam e, z, ulatuje. I jak mija godzina siedemnasta, ja nie wypiję tej drugiej kawy, to już no, jest mogiła, bo jeżeli do siedemnastej załapię się na drugą kawkę, czyli mój fantastyczny mąż wpadnie na to, żeby mi ją zrobić, to wtedy jest po prostu bzykanko.
Aha. <laughs> O nie.
Jak nie zrobi kawy, nie ma. No nie, no.
Dlaczego mi tego wcześniej nie powiedziałeś? Przecież ja bym codziennie robił tą kawę.
Ostatnio nie robił mi tej drugiej kawy i posłucha.
Ale chwila, moment, chwila, moment, chwila, moment, chwila, moment, bo ostatnio zrobiłem kawę o dziewiętnastej i co? Pstro!
No to było za późno. <laughs> To...
<laughs> Za późno. To musi być punkt siedemnasty, no więc ja dzisiaj będę sprawdzał, dokładnie. Z zegarkiem w ręku punkt siedemnasty robię ci kawę i zobaczymy, jak nic się dzisiaj wieczorem nie wydarzy i zaśniesz po pięciu minutach, to foch wielki i od jutra będziesz sobie sama robiła kawę. No właśnie, bo... bo...
Słuchajcie, no dobrze, no w każdym razie planów jest bardzo dużo. Przynajmniej ja myślę sobie, że mm, no, bliskość e, z partnerem jest mega ważna i jakby, no okej, seks seksem, ale to nie chodzi tylko o seks, ale jeszcze e, przytulanie, rozmowy, bycie ze sobą, e, drapanie, tak, i że te rzeczy są tak ważne i powinny być w naszym życiu obecne.
Drapanko.
Właściwie, no fajnie jakby tak każdy wieczór wyglądał. Jesteśmy dorośli, mamy dzieci, wiemy, że jest to niemożliwe, e, bo ja nigdy nie wiem, co ja mam robić wieczorem, jak już dziewczyny zasną. Czy ja mam ogarniać zaległości związane z pracą, czy ja mam e, właśnie ogarniać zaległości związane z bliskością naszą w związku, czy mam, nie wiem, pozwolić sobie na odrobinę przyjemności takiej tylko dla siebie i obejrzeć jakiś babski serial, przeczytać książkę, nie wiem, zrobić sobie maseczkę. I w związku z tym, że tych rzeczy jest tak strasznie dużo, które chciałabym zrobić, jak już one pójdą spać, że przeważnie, nie wiem, mój mózg mówi dość, wyłącza i ja zasypiam i naprawdę tak jest, bo jestem przytłoczona ilością rzeczy, którą trzeba tak naprawdę zrobić.
<laughs> I się wyłącza i idzie spać. <laughs>
Także z moich planów najczęściej no nie trzeba.
Ale seksu nie trzeba, nie trzeba. To musi wynikać jakby z takiej wewnętrznej jakby...
No właśnie, chciałam też o tym powiedzieć, że gdyby to tak było, że chcemy e, e, jakby mieć seks, chciałam powiedzieć kochać się, uprawiać seks, uprawiać miłość, no bzykać się, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali. Jak chcemy e, to robić właśnie na takim, na takiej zasadzie, że wypada, o, bo już trzy dni nie było <laughs> seksu albo tydzień i musimy to dzisiaj zrobić, to,
No właśnie, to jest najgorsza rzecz, jaka może być, taka automatyzacja.
to nie jest fajne, więc my tego nie robimy. I nawet jeżeli no, Martin miał ochotę i przychodzi, widać, że się tam przygotował, jest wypachniony, ale widzi, że no ja przysypiam gdzieś tam na już przyklejone do poduszki, to nigdy, jakby nigdy nie ciśnieniuję, że o Jezu.
Nie, zawsze, zawsze mówię, to chodź kochanie tutaj pod skrzydło, pomiziam cię.
Pod skrzydło, czyli wiecie, ja mu się tutaj kładę, on mnie głaszcze po włosach i ja bardzo szybko, bardzo szybko zasypiam. Nigdy nie jest to takie zautomatyzowane, że działamy po prostu jak roboty, bo trzeba spełnić swoją powinność. Nie, tego nie ma. Yy, dlatego też właśnie...
Ale bardzo często jest tak, że już wiemy, że dziś będzie ten dzień, w którym to zrobimy. I trwają przygotowania, moje przygotowania do wieczoru, czyli idę pod prysznic, wracam, a Kafi już śpi.
<laughs> Jak to brzmi?
I to jest bardzo częste, niestety u nas, ale wynika to też z faktu, że Kafi bardzo często się budzi w nocy.
Tak, ja myślę, że dziewczyny, które to oglądają, będą mnie rozumiały w stu procentach, ponieważ e, po pierwsze budzę się, Hanka teraz na potęgę ząbkuje i to oznacza tylko jedno, milion pobudek. E, ewentualnie o trzeciej ląduje u nas w łóżku i do rana jest z nami, co oznacza też tylko jedno, leżenie na jednym bądź drugim cycku i ciągłe ssanie. E, a poza tym przy karmieniu piersią to no jednak to zmęczenie jest, bo energię na tym tracimy.
Także wszystkie kobiety, laski, które to oglądają, na pewno rozumieją.
Tak, drugą bolączką, z którą się spotykamy bardzo często podczas zbliżenia, są interferencje, które wprowadzają nasze dzieci do całego procesu. <laughs>
Ale nie, nie jest tak, że jakoś my... Yy...
Że co?
No, że nie wiem, my jesteśmy głośno się zachowujemy i one się budzą.
Nie, nie, ale to, to generalnie wynika z tego, że po prostu jest jakiś taki cykl chyba, albo taka nasza karma, że jak już jesteśmy w trakcie,
A nie nawet w trakcie, no jak to zaczynamy, delikatnie zaczyna coś się tam dziać, to słyszymy taką Hanię. Łe, łe. Wiecie co, kiedyś yy, chyba, bo liczyłam wtedy, chyba pięć razy się zabieraliśmy. To było w Warszawie, u nas w mieszkaniu. Pięć razy po prostu próbowaliśmy.
ale, ale zobacz, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo dzięki temu mieliśmy pięć gier wstępnych.
No tak, ale już szósty raz nie próbowaliśmy.
<laughs> To było fajne <laughs> poniekąd. <laughs> Tak, ale y, teraz i tak w ogóle jest u nas łatwiej, bo y, wyrzuciliśmy Hankę z naszego łóżka małżeńskiego i mamy jakby więcej przestrzeni dla siebie, co wcale nie znaczy, że więcej przestrzeni generuje więcej czasu dla siebie, wręcz przeciwnie. Tak jak Kafi wcześniej wspominała, y, bardzo często jest tak, że y, opad sił skutecznie zniechęca nas do y, podejmowania jakichkolwiek działań. Natomiast wcześniej, kiedy Hanka jeszcze z nami spała, też jakby nie było to aż tak wielką przeszkodą, bo takie kołysanie na łóżku skutecznie ją usypiało. Więc tak.
Nijak.
I jednym z patentów, na które ostatnio wpadłem,
No, grzyba widzę. Mogę go zerwać, bo potem
grzyby, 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 grzyby.
jest to samo, co rok temu, słuchajcie.
Co roku to samo. Idziemy nagrywać materiał, a to po prostu o grzyb, o grzyb. I zamiast nagrywać to...
Ja nie mogę przejść obok nich obojętnie, a tym bardziej będzie jedzone.
Ale wracając do meritum, czyli rozmów o seksie. Jak wygląda seks z dwójką dzieci. Ja ostatnio wymyśliłem sobie taki patent, chciałem zobaczyć, jak to wpłynie na samą jakość seksu. Wymyśliłem sobie, że otulimy się perfumami wieczorem. Bo zazwyczaj jest tak, że jak idziemy wziąć prysznic, to jakby pomijamy ten etap, a ja sobie pomyślałem ostatnio, że na początku znajomości, kiedy mamy takie pierwsze randki i, i pierwszy raz się spotykamy, to jakby e, głównym, głównym takim elementem, który pobudza naszą wyobraźnię, jest zapach. I myśmy go wyeliminowali, nie, wie, nie, nie wiedzieć czemu, z naszego jakby równania seksualnego. Postanowiłem ostatnio, że e, użyjemy perfum, żeby jakby nadać naszemu e, Współżyciu jakiegoś takiego innego wymiaru, smaczku nowego i tak dalej.
No, ja bardzo się zdziwiłam, jak Martin powiedział, że e, może zaczniemy używać perfum, jak będziemy szli spać. E, oczywiście nie o spanie mu chodziło, ale wydawało mi się to o tyle dziwne, że jesteśmy, e, jak wiecie, na wsi już półtora miesiąca. E, także tutaj w ogóle jakby e, wyeliminowaliśmy, przynajmniej ja wyeliminowałam e, takie rzeczy jak jakieś e, kolorówkę, tak, czyli makijaż, e, jak perfumy właśnie, no bo jest słońce, jest lato i chyba, no nie używam tego. Także wydało mi się to co najmniej dziwne, ale jak on przyszedł pewnego dnia spod prysznica taki wypachniony i jakby dał mi do zrozumienia, że chciałby, żebym też użyła perfum. Zrobiłam to i o ile na początku czułam się, jakbym po prostu weszła do jednej wielkiej perfumerii i gdzieś tam trochę mnie to no, dziwiło, bo właściwie nie drażniło, dziwiło.
Ale wiesz dlaczego? Bo nie, nie byłaś przyzwyczajona do tego, bo jednak w łóżku nie korzystasz z perfum, prawda?
No nie.
A, aż tu nagle chyba.
Ale słuchajcie, potem, jak już ten czas upływał, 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 to było super ekstra, bo ta cała pościel, włosy, yy, no potem już piżama i jeszcze rano te, te rzeczy tak pięknie pachniały.
Piżama.
Stwierdziłam, że rzeczywiście jest to fajne. Tylko że no nie można przesadzić, bo nie można się spsikać po prostu
No właśnie. Tak dyskretnie.
całemu, mu, całe, całemu, całe, całemu, nie można się spryskać.
<laughs>
No dobrze, powiedziałam na początku i się zafiksowałam.
No dobrze, dobrze. <laughs>
E, tylko żeby to było takie umiejętne. E, także przyznaję, że raz na jakiś czas, bo też sobie nie wyobrażam teraz, że codziennie będziemy używać perfum e, idąc do łóżka, no bo to by było, e, no wiadomo, że wszystko, co jest właściwie przesadzone, nie jest zdrowe i nie jest fajne. I wszystko, co jest takie od czasu do czasu, smakuje wyjątkowo i lepiej.
Ale nie wiem, jak jest u was, ale u nas na przykład jest tak, że y, są te plany, z których czasem coś wychodzi, z czasem nic nie wychodzi. Natomiast zawsze, absolutnie zawsze, jak już jest po, to mówimy sobie, Boże, ależ to było cudowne, powinniśmy to robić częściej.
Tak, tak jest. Rzeczywiście tak jest. I się dziwimy, no ale ojejku, dlaczego?
Dlaczego, dlaczego, dlaczego nigdy tego nie, nie, nie robimy częściej? Dlaczego? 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 To jest tak cudowne, tak fantastyczne i czujemy się potem tak fenomenalnie. Po czym przychodzi kolejny dzień i scenariusz się powtarza. I ja tego nie jestem w stanie po prostu ogarnąć. Dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? <laughs>
A taką kolejną rzeczą, o której ja bym chciała powiedzieć, to jest to, że jak nie mamy, no wiadomo, przy dwójce dzieci nigdy nie wiemy, jak ten wieczór się ułoży, jak się potoczy, co się wydarzy. Nigdy nie możemy być tego pewni do końca. I jak bywają takie, nie wiem, dni, może tygodnie, że nie uprawiamy seksu, miłości, nie kochamy się lub też nie bzykamy. Jak zwał, tak zwał. To wydaje nam się, o Jezu, co się dzieje, kryzys w związku, chyba już po nas.
Czas się rozwodzić. Generalnie what the fuck?
No, to, to mów za siebie. Tak, to Kafi jest po prostu mistrzynią w takich rozkminach.
No i że ojejku, <laughs> że coś się złego dzieje.
Czas się rozwodzić. <laughs>
A potem na przykład e, rozmawiamy z jakimiś znajomymi, e, którzy mówią nam, że u nich to na przykład jest podobnie, albo się okazuje, że jeszcze gorzej, że jeszcze dłużej trwa ta przerwa. To takie jest, uff, nie tylko my tak mamy. Czyli nie tylko my tak mamy przejebane. Umówmy się, rodzice mają przejebane.
Co do zasady tak. Ale
Mam nadzieję, że oglądają nas osoby powyżej osiemnastego roku życia teraz, ale generalnie jestem strasznie ciekawa, jak to jest u Was i czy w ogóle będziecie mieli e, gdzieś tam odwagę napisać w komentarzach. Bo y, myślę, że łatwiej by było ludziom, gdyby inni też rozmawiali o takich rzeczach. Bo wtedy, nie wiem, facet by nie ciosał kołków na głowie lasce, że o Jezu, znowu zasnęła i znowu nie miała siły, w ogóle co, co to jest? I jakby gdyby ludzie o tym mówili, to by się okazało, że wszyscy mają tak samo. Bo wszyscy jesteśmy rodzicami na razie małych dzieci.
Kafi ostatnio wyjechała na trzy dni. Nie było jej. Zostałem sam z dziećmi. Kafi szalała sobie z kumpelą.
Działo się, oj działo.
Tak, to z, z poprzedniego odcinka się dowiecie, co się działo, jak to wszystko wyglądało.
Zajrzyjcie na film.
Natomiast co ten wyjazd przyniósł, oprócz tego, że Kafi sobie...
Czy to, że brak seksu.
Nie, oprócz tego, że Kafi sobie odpoczęła ode mnie i od dzieci, to po powrocie e, drastycznie skoczyła nam średnia zbliżeń tygodniowych.
A, tak. To w ogóle naprawdę się <laughs> działo, w ogóle wszystko latało.
Więc, więc ja myślę, ja myślę, że to jest w ogóle skorelowane jedno z drugim, więc ja myślę, że częściej powinniśmy wyjeżdżać na chwilę. Niekoniecznie tylko ty, żeby nie było, żebyś tylko ty, wiesz.
Albo tak, nie, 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 absolutnie niekoniecznie tylko kobiety, ale tak samo mężczyźni, a jeżeli nie wyjeżdżać, bo niektórzy, no nie można też wyjeżdżać tak co tydzień, czy co dwa, czy co miesiąc, ale jakby nie widzieć się na przykład i pozwolić ze sobą zatęsknić, to wtedy rzeczywiście ta tęsknota tak wpływa, że się do siebie zbliżamy.
Dokładnie.
I że, że chcemy, i że nas tak do siebie zbliża. Naprawdę nasza średnia zbliżeń podskoczyła bardzo mocno do góry. E, także co, już chyba czas na kolejny wyjazd.
<laughs>
W każdym razie jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć, to to, że przed dziećmi e, można było kochać się, no nie wiem, w dzień, rano.
Na spontanie.
Przecież naprawdę weekend był, więc wiadomo, że się wtedy nie szło do pracy i tak, no to było cudowne móc rano być ze sobą tak blisko. No teraz takie sytuacje w ogóle rano, <laughs> zapomnij. Rano jest szereg obowiązków, które trzeba mm, zrobić. Oczy...
Jezu, jak mi się marzy seks rano, tak po przebudzeniu, to po prostu jest mój taki święty graal, do którego dążę i mam nadzieję, że wcześniej czy później wrócimy do...
No tak, ale tak nie było już kilka lat.
No, <laughs> dokładnie.
Naprawdę, naprawdę, bo jeszcze teraz przy dwójce dzieci, no to w ogóle nie ma opcji. One wstają, wiadomo, że one nas budzą i jesteśmy w jednym pomieszczeniu, więc nie ma opcji w ogóle. No przecież nikt...
Chyba że w grę wchodzi, po, Że bierzemy pod uwagę seks z glonem przypiętym do twojego cycka.
<laughs> No nie, no ale jest jeszcze Hela, no gdzieś tam, nie, nie, nie.
<laughs> Tak, oczywiście.
Nie bierzemy tutaj jakby tego pod uwagę, jakiejś patologii. Także seks rano nie wchodzi w grę. Seks w dzień nie wchodzi w grę, bo my nigdy nie jesteśmy bez dzieci. Nigdy. A więc to jest taka rzecz, która się zmieniła. Jeśli mm,
Ale zobacz, u nas też jest tak, jeszcze wracając do twojego wyjazdu, u nas też jest tak, że my jesteśmy nie do końca takim przeciętnym, statystycznym małżeństwem, bo jednak pracujemy cały czas razem. Jesteśmy cały czas razem, dwadzieścia cztery na dobę.
cały czas się widzimy, wyobrażacie sobie?
Że my się jeszcze nie pozabijaliśmy, to naprawdę szacun dla nas, ale to też świadczy o tym, że chyba się kochamy.
Chyba.
I, i się lubimy. Trochę, chyba.
Chyba.
<laughs> No i właśnie, i do tego zmierzam, że ten wyjazd to był taki pierwszy wyjazd, kiedy nie widzieliśmy się przez kilka dni. No i chciałem powiedzieć, że strasznie pozytywnie wpłynął na nasze pożycie.
Tak. Czyli jakby wniosek jest jeden, trzeba częściej wyjeżdżać, trzeba mieć też swoich znajomych osobnych, swoje pasje, swoje zainteresowania, trzeba zatęsknić.
Więc trzeba zatęsknić.
Ale chciałam powiedzieć, bo na początku powiedzieliśmy, że jakby seks ma być przy, przy dzieciach, szczególnie seks takich ludzi jak my, ma być planowany, no bo inaczej się nie da, to trzeba w ogóle zaplanować. A z drugiej strony przecież nie, bo jest to często spontan na zasadzie, o, zasnęły teraz, teraz w ogóle zdejmuj gacie, śpi. I nigdy nie wiesz, ile masz tego czasu, czy masz w ogóle, wiecie, pięć minut, czy pięćdziesiąt minut, nigdy tego nie wiesz, więc jednak jest jakiś spontan, nie?
No tak, ale ja sobie teraz przypomniałem, że były kilka razy sytuacje, kiedy e, ja tutaj e, starałem się romantycznie rozgrzać atmosferę, a Kafi po prostu tak prosto z mostu, kończ już tą grę wstępną, nie mamy za wiele czasu, bo zaraz wstanie Hanka, dawaj szybko. <laughs> I tak generalnie.
No tak.
A kiedyś mi z kolei zarzucała brak romantyzmu, kiedy mówiłem, że e, dzisiaj umawiamy się na seks. I Kafi wtedy, ależ ty jesteś romantyczny. Tak to wygląda u nas. Eee, dawajcie znać, czy u was jest przynajmniej po części podobnie, czy na przykład jesteście demonami seksu, niezależnie od tego, czy macie jedno dziecko, dwójkę czy piątkę dzieci, to i tak znajdujecie w ciągu dnia czas na to, aby się trochę poprzytulać, pomiziać i odpiąć wrotki.
Właśnie, mnie też ciekawi, czy osoby, które mają więcej niż jedno dziecko, zaznaczam więcej jakby specjalnie, ponieważ wiadomo, że jest tak, że jak ktoś ma jedno dziecko, to ono rano może po prostu jeszcze spać, a jak ktoś ma ich więcej, no to już niekoniecznie pozostałe śpią. Także czy są tutaj osoby, które mają więcej niż jedno dziecko i zdarza im się, e, że mają seks rano albo w ciągu dnia? Dajcie znać, piszcie w komentarzach.
No właśnie, a tymczasem to wszystko z naszej strony. To był taki ekspresowy odcinek, który dzisiaj nagraliśmy. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Zapraszamy do subskrybowania i odwiedzania naszego bloga, Facebooka, Instagrama.
I zostawiania komentarzy.
No właśnie.
Przypominamy, że jest to dla nas bardzo ważne. Także komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i bądźcie z nami.
A my tymczasem lecimy sobie na chwilę na górę. Pa! Heja!